Numer 55 Marek Łap. Kolejny numer startowy to 56. Klasa quad. Za kierownicą siedzi Piotr Nowak. Piotr Nowak, numer startowy 56. 56 Piotr Nowak był i nie ma. Nic nie mówiłem, ale na linii startowej prawidłowo pojawił się z numerem 57 Tomasz Żołna. Tomasza startujemy w tej chwili równie uroczyście. Pasy, szyby, światła, gogle, rękawice. Wszystko dopinamy i powoli będziemy ruszać. 57 Tomasz Żołna. Kolejny numer startowy to 67 Łukasz Ruman. Zapraszamy 67 na linię startu. Przypominam, 67 Łukasz Ruman.
Łukasz opuścił linię startu. W to miejsce zapraszamy z numerem 68 Jakuba Porek. Numer startowy 68. Zapraszamy na linię startu. 68 z numerem 68 Jakub Porek. 69 Jakub Matyśkiewicz. Bardzo proszę podjechać do linii startu. 69. Nie wiem, od której strony ten numer czytać, ale czy czytam z góry, czytam z dołu, na to samo wychodzi. 69, prawdziwy. Za kierownicą numeru 69 Jakub Matyszkiewicz. Następny w kolejności na liście startowej numer 70 Dariusz Straszak. Dariusz Straszak lekko straszy. Umawialiśmy się, w miejscach publicznych nie straszymy, zachowujemy się jak wszyscy, upust mocy wyobraźni dajemy na odcinkach specjalnych. Numer 70 Dariusz Straszak. Od kolegi sędziego nie wiem, czy dostał żółtą kartkę, czy czerwoną za to straszenie. Skończyło się na upomnieniu słownym. Takie najbardziej lubimy. 3, 2, 1, start!
Numer startowy 71, Jacek Lupa, jeden z ostatnich przedstawicieli klasy quadów. Widzę, Jacek mnóstwo ćwiczył, cały dzień, całą noc. Nie zdążył nawet umyć swojego pojazdu. A jutro niedziela. 71 opuściło linię startu. Mamy ostatniego reprezentanta i przedstawiciela klasy quadów z numerem 52. Zapraszamy na start. Ostre wejście. Mam nadzieję, że wyjścia nie będzie ostrego. Wyjeżdżamy cicho i spokojnie. Tak jak powiedziałem, jest to ostatni przedstawiciel klasy quadów, numer 52. Zapraszamy teraz większe samochody.